Mamy to Vakole Y20 Pro, jest już złożony. Jest to drugi gen tego roweru. Został znacząco ulepszony od poprzednika. Jest też trochę inne wspomaganie i parę innych fajnych rzeczy, które teraz będę wspólnie z Wami odkrywał. Jak składa się ten rower, będziecie mogli zobaczyć na kanale na YouTubie, bo klasycznie już do kolejnego roweru również przygotowałem instrukcję montażu. Natomiast przyda Wam się, ponieważ dostałem ten rower, a w paczce nie było słowa o tym, jak go złożyć. I co ciekawe, trzeba było go złożyć, bo oczywiście koło było osobno, błotnik z przodu był osobno, koszyk, no to wiadomo, jakieś tam akcesoria też. Natomiast nawet tarczę musiałem przykręcić, wyregulować hamulce. A dlaczego o tym mówię, że nawet też? Ponieważ na stronie internetowej producenta jest jakaś instrukcja obsługi przy tym modelu, ale jak się otwiera i pobiera, to jest to do poprzedniego genu. A poprzedni gen przychodzi już w 100% złożony, więc wystarczy go po prostu rozłożyć. No a tutaj trzeba było sobie troszeczkę zastanowić się, co, jak, gdzie, jaka podkładka, jaka nasadka i postarać się przewidzieć kilka elementów. No ale udało się. Udało się, złożyłem rower, na przejażdżkę jeszcze nie jadę, bo <laughs> śnieg za oknem. Natomiast kilka ciekawych rzeczy. Co jest fajnego w tym modelu? Może być on legalny lub nielegalny, ma silnik 250 W lub 750 W, jak sobie tam wybierzecie w zamówieniu. Ja oczywiście wziąłem 750, no bo dlaczego by nie. Można dołożyć manetkę, jest w zestawie, domyślnie jest ona zdjęta, więc jak ktoś chce, to też sobie możemy dołożyć lub nie. Całkiem spora bateria, ponad 100 km zasięgu bez żadnego problemu. Fajny jest ten pas, ale to więcej Wam powiem, jak już się nim przyjadę. I tak, <laughs> właśnie zauważyłem, że ma kierunkowskazy z tyłu, <laughs> co mnie zaskoczyło pierwszy raz się z czymś takim spotkałem. Lustereczka też mam. Pytałem Was na TikToku, jak je założyć, bo nie ma tu kompletnie miejsca i pewnie je zdejmę. Natomiast co jest ciekawe, słuchajcie, on się składa w połowie. Mamy tutaj specjalną dźwigienkę, żeby rower złożyć dosłownie w pół. I tak samo przy kierownicy. Jest taki dosyć spory mechanizm, można go odblokować, wtedy kierownica wygina się na bok. I po złożeniu on jest takim, nie wiem, obważankiem, to jest dobre określenie. No, można go złożyć, wsadzić do samochodu, ale też waży, bo on, jeżeli dobrze pamiętam, 35 kg waży z baterią, więc no ciężko będzie go tak sobie pod pachę zabrać do pracy. Ale jestem już ciekawy, jak się sprawdzi w praktyce, więc zapraszam Was do kolejnych materiałów.